Dobra, na razie nie będę nagrywać gamingu. Znaczy mogę nagrać, ale mi się nie chce na razie. I jestem świeżo po inhalacji właśnie, to ja będę test dania robił. I normalnie to bym pokazał swoją twarz. Ale ja jestem taki zakatarzony, że wiecie, co możecie tam zobaczyć. Nie będę wam obrzydać. To zacznijmy test. Będziecie widzieć po prostu czarny ekran i tyle. Bo nie, nie mogę się pokazać po prostu. Dobra, otworzyłem już y, korek i pijemy. To jest w ogóle Danio serek homogenizowany o smaku ciasteczkowym. To jest nowość. Więc pijemy. No całkiem to dobre w sumie. No tak. Smak takiego jakby, nie wiem, karmelu? Nawet nie wiem, do czego to przyrównać, ale dobrze. Taki, taki słodki, jakby, nie wiem, jakiś biszkopt czy coś takiego. No biszkopt. Chyba. No tak, no całkiem dobry jest ogółem. Wypiję już do końca. Dobra, wypiłem. Akurat mam tuż koło siebie torbę na śmieci. Dobra. No to właśnie wypiłem y, soczek. No dobre jest. Słodki, biszkopt jest. Czuć biszkopt. No nie pogardziłbym. Jakby, znaczy, znaczy no właśnie nie pogardziłem, nie? No. Go się pije tak jak... Trzeba go wyciskać jak pastę do zębów. Ale dobry jest. No tak jak każdy danio w sumie. Każdy danio jest dobre. Ale ja najbardziej lubię czekoladowe. Ale te ciasteczkowe też może być. Miła odmiana. Dobra, już nie przedłużam.